Teraz się udało zrobić bardzo lokalnie, praktycznie 3/4 rozpiski to jest Murowana Goślina plus Poznań. Cała reszta to wiadomo, zawodnicy dojezdni z różnych miejscowości.
Pierwsza impreza się udała rok temu. Jest to naprawdę impreza bardzo widowiskowa i przy okazji dostarcza emocji sportowych i mieszkańcom, i kibicom, i widzom, i sportowcom.
Wydaje mi się, że najlepszym takim przykładem jest Emil Różewski, który dwa razy wygrał walkę wieczoru u nas na gali. No i później znalazł zatrudnienie w Absolute Championship Berkut, czyli praktycznie jedna z najlepszych organizacji w Europie. Także no, z tego co widać, warto u nas walczyć, warto się pokazywać, warto wygrywać, no i później zawsze taki zawodnik może otrzymać szansę gdzieś wyżej.
Wydaje mi się, że jest ten kop, że u siebie walczymy, jak najlepiej chcę się pokazać przed swoją publicznością, przed swoim miastem i tylko to mnie motywuje, żeby ciężko trenować.
Tyle lat już w tym, tak blisko tego MMA, ale jednak nie tak w środku, więc podejść było już kilka, gdzieś tam przerywanych przez kontuzję. Teraz przyszł ten moment, że postanowiłem to w końcu zrobić i debiutuję, zobaczymy, co będzie.
Poznań, Wielkopolska, lokalność, ale chyba nie to przesądziło o udziale po raz drugi. Najważniejszą rzeczą była organizacja, profesjonalizm, ale też i opinia pracowników, którzy brali udział w gali, którzy zachwalali, którzy ocenili bardzo wysoko. Nawet w obszarze porównawczym telewizja, inne gale, a ta, która się odbyła, na tym samym poziomie.
Widać z każdą galą, że kontakt z tymi firmami jest coraz lepszy. Są to większe firmy, stricte z branży właśnie sportowej lub innej. I są to sponsorzy z większych miast i uważam to też za kolejny sukces naszej organizacji, że jesteśmy w stanie dojść do tych ludzi i pozyskać takich sponsorów.
W ubiegłym roku termin był kompletnie niefortunny, bo robiliśmy galę w dniu finału Ligi Mistrzów. Był długi weekend, bardzo ciepły, wyjazdowy. Do tego był jeszcze żużel w Gnieźnie, który też ściągnął bardzo dużo kibiców, a pomimo tego udało się halę w Murowanej Goślinie wypełnić prawie po brzegi. Mamy nadzieję, że teraz żadnego wolnego miejsca już nie będzie.